Wiktor, idziesz
Ja idę do peronu 1 i 3 czwarte.
A kiedy to będzie jechało? A kiedy to będzie jechała? Lokomotywa.
Dlaczego nie?
Stańcie sobie o tutaj. Stańcie sobie i odwróćcie się w moją stronę.
Mateusz, odwróć się, Wiktor. Stań, Mati, ładnie. O, tu nie przesuwaj się, Mati, bo cię nie obejmie.
Uśmiechy. Właśnie widzę, Maciej.
A w którą on będzie jechał?
Nie, nie wiem, czy to będzie. No, nie, czekaj, raczej to tam,
ale bo on ma dwa
Bielniki. A gdzie będzie jechać?
Nie wiem, może... Nie wiem, czy będzie odjeżdżał.
Bielniki.
Toruńskie są.
To ludzkie bielniki.
Nagrywam se na YouTube.
Dopiero przyjechał, ale nadjeżdżał.
Ej. Ej, Tusk. Toluni.
Mówiła pani, żeby zapłacić.
Ej, Tusk inaczej to... Ej, Tusk Toluni.
Pamiętasz?
Rozumiesz?
Ja chciała ten filmik zobaczyć.
Ja idę usiąść.
Mój kanał Zawi_Games.
Ale fajnie.
To już prostsza nazwa.
Zaraz ci napiszę. I pokażę ci moją klawiaturę, jaką zrobiłem.
I nagle przecinka moja ręka.
My tam dojdziemy.
Ej, no ale jak ja będę na filmiki, to będzie dziwnie.
To jest dworzec PKB. I tak wygląda.
O, tam jedzie.
Myślisz, że mój głos będzie słychać?
Tam jest...
Będzie słychać, wszystko słychać jak z tego.
Grubo będzie.
No nie mamy żadnego rozkładu tutaj, no.
Kurde!
Po tamtej stronie.
To będzie nagrywać tymczasem ja.
Fioletowy język ma, znaczy ten. O! Ekspresum patru.
Nie, oni coś sprawdzają, wiecie.
Ta.
Podejrzane.
To poczekajmy sobie jeszcze. Tam kolej.
Nie wiem.
On nie będzie jechać na razie.
Co robisz?
Nagrywa filmik.
Ja będę to, jak będzie jechać.
Na YouTube'a.
On nie wiadomo, co pojedzie.
A wiem.
No, na YouTube'a wstawiam.
YouTubie.
Zawi_Games. Zaraz ci napiszę.
Gdzie, no
Jedzie, jedzie. Uwaga!
Jedzie.
Jedzie.
Odpiął lokomotywę i odjeżdża sam pociąg, widzicie?
Kurde. A już kurde miałem.
Jedzie w tamtą stronę lokomotywa. A drugi nadjeżdża z drugiej strony.
O, nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Zbliżać się. Stop, stop, stop.
Mati, nie, Mati jest wielką prędkością. Jak to się nazywasz na tym?
No Zawi_Games.
Jak? Game.
Wszystko z dużej?
Aby...
A nie, to ty mi